Siema, siema. Dzisiaj sobota, znajdujemy się na Bemowie w Warszawie. Lotnisko na Bemowie. Dzisiaj jest organizowana tutaj, z tego co pamiętam dobrze, jak dobrze powiem, pierwsza runda mistrzostw driftowych, czy coś takiego. No zaraz zobaczymy, podjedziemy bliżej, może uda nam się gdzieś tam wjechać jakoś, w jakiś sposób gdzieś. Zaraz się przekonamy. Dobra, podjechaliśmy właśnie pod sam start samochodów, które biorą udział w eliminacjach driftowych. Idziemy, zobaczymy to z bliska. Właśnie w tych zawodach udział biorą ludzie ode mnie z rodzinnego miasta, czyli Radzyń Podlaski. Gdzieś jakaś pomarańczowa BMW. O, to właśnie oto przed nami co stoi. Jest to reprezentant właśnie województwa lubelskiego, Radzyń Podlaski. Jest napisany Adrian Trościańczyk. Jest to jeden z zawodników właśnie driftowych. Zaraz może nam się uda wyhaczyć kogoś znajomego, kogoś, kogo znamy. No słuchajcie, ten ryk i zapach spalonej gumy jest to coś fajnego właśnie na co można spotkać na takiego typu imprezach.
I tak to mniej więcej wyglądało na tej imprezce w sobotę, typowo driftowej. Bilet kosztuje, już wam mówię, jednorazowy 20 zł, na 2 dni 39, pakiet premium 59 i pakiet VIP 129. Przejedziemy się jeszcze tylko tutaj przy siatce i spadamy dalej. No fajnie. Spalona guma, spalone paliwo i spalone wszystko. Przekręcąc się dookoła komina, zawitałem gdzieś w tereny miejscowości Zakręt pod Warszawą, gdzie jest chyba, z tego co wiem, jakiś piknik odbywa się. Plakaty głosiły, o nawet jest scena, plakaty głosiły, że nawet Zenek Martyniuk ma być dzisiaj na tej imprezie. No to idziemy, przejdziemy się, zobaczymy. Jest i większa zgraja, zobaczcie, motocyklistów. Jedziemy obczaić.
1, 2, 3, 3. Raz, 1, 2, 3, 3.
Na pikniku zebrało się trochę młodzieży na jednośladach.
3. Raz, 1, 2, 3, 3. Raz, 1, 2, 3. Raz, 1, 2, 3.
Niektórzy właśnie tutaj bardziej okazalszymi sprzętami wożą dzieciaków.
3, 3, 3.
Proszę.
No już. 3, 3. Raz, 1, 2, 3, 3. Raz, 1, 2, 3, 3. Raz, 3.
Na pikniku, jak to na pikniku, mamy też różnego rodzaju kosiarki.
No i co?
Proszę bardzo.
Jest i scena, o której wspomniałem wcześniej. Jest git.
Moja miła, i muszę obejść cały świat.
No i jest tak długo oczekiwany Zenek.
Bo wielka dzieli nas granica. Siwy koń, szary koń.
Aż mi się ręka drży.
Na dziką plażę, gdzie złoty piasek i skala me.
Uśmiechnij się, uśmiechnij się.
Ja też chcę zdjęcie!
To żeśmy posłuchali sobie Zenka na festynie, na pikniku w Zakręcie. Fajny motyw, bo tylko w momencie, kiedy Zenek zszedł ze sceny, masa tych ludzi, która stała przed sceną, po prostu znikła, rozeszli się. Także jedyna atrakcja prawdopodobnie tego pikniku był Zenek. My uciekamy już sobie. I lecimy. Zbliża się wieczór, także może coś jeszcze zjeść i do domciu. A więc uzgodnione z towarzychem, jedziemy na kebaba. Będziemy jeść. Trochę niezdrowo. No dobra, kebab zjedzony. I uciekamy. Żegnamy się z ekipą kebabową. <laughs> Dwa na raz.
Widzimy się niedługo.